25 stopni Celsjusza. No i dziś, tak jak wspominałem, ten front atmosferyczny będzie z godziny na godzinę coraz bardziej wchodził na terytorium Polski, ale z drugiej strony też będą opady zanikały, ponieważ nad Polską mamy nadal oddziaływanie wyżu, więc tego opadu dużo nie będzie. Najwięcej województwo śląskie, małopolskie. Temperatury w pierwszej części dnia w całym kraju bardzo wysokie, na zachodzie do 23-24 stopni Celsjusza, na wschodzie 18 do 20 stopni Celsjusza, ale zobaczcie, po południu wraz z wejściem tego frontu atmosferycznego na południu zacznie się ochładzać i temperatury spadną wieczorem do 13 bądź 14 stopni Celsjusza. Gradient ciśnienia nad Polską będzie bardzo duży, na północnym wschodzie wyż, na południowym zachodzie niż, a pomiędzy zobaczcie ile izobar. Tutaj te ciśnienie będzie bardzo różne. Na północnym wschodzie 1024, na południowym zachodzie 1010. No i ta różnica musi spowodować